Po trzech i pół roku filharmonicy śląscy wracają do odnowionej siedziby przy ulicy Sokolskiej dwa w Katowicach. Uroczyste otwarcie nowej przestrzeni dla muzyki zaplanowano na trzy dni. dwudziestego ósmego marca odsłonięto w holu głównym rzeźbiarski portret Henryka Mikołaja Góreckiego, patrona Filharmonii Śląskiej od czternastego listopada dwa tysiące jedenastego roku. Twórcą rzeźby jest Zygmunt Brachmański.
Jestem wzruszony, ale jednocześnie bardzo szczęśliwy. Po prawie czterech latach wreszcie rozbudowa dobiegła końca. Blisko dwa lata temu nasza filharmonia przyjęła imię wielkiego, jednego z największych kompozytorów, Henryka Mikołaja Góreckiego. To na, dla nas zaszczyt, to dla nas wielkie zobowiązanie. Dzisiaj nadszedł ten czas. Jestem pewien, że profesor Henryk Mikołaj Górecki byłby niezmiernie szczęśliwy, widząc, w jakich warunkach będzie od teraz pracować Filharmonia Śląska. My jesteśmy dumni, że możemy nosić jego imię.
Jestem bardzo szczęśliwa. Mąż był bardzo związany z Filharmonią. Oni pierwsi grali jego utwory. On tutaj chodził jako uczeń średniej szkoły muzycznej, przyjeżdżał z Zarybnika, wracał po nocy do domu, a jednak zawsze tu chętnie przyjeżdżał wtedy, kiedy jeszcze tu nie mieszkał. Także no, to jest miejsce takie nieomalże rodzinne. To miejsce to ja znam od roku czterdziestego dziewiątego. To byłam pierwszy raz w życiu na koncercie symfonicznym. Pamiętam, jak tutaj od czasu do czasu dyrygowała orkiestra radiowa, nasza wielka orkiestra, i dyrygentem wtedy był pan Fitelberg. Jak tu pracował pan Skrowaczewski, takie wielkie nazwiska, pan Markowski, potem pan Stryja, także to wszystko pamiętam.
Okazją dokładniejszego poznania odnowionego budynku będą od piątego do szóstego kwietnia Filharmoniczne Dni Otwarte Jestem Filharmaniakiem.